W Kurierze teraz konflikt w podradomskim Sołtykowie na linii mieszkańcy-przedsiębiorcy. Mieszkańcy mówią o hałasie i zanieczyszczaniu powietrza przez pobliską betoniarnię. Przedsiębiorcy z kolei czują się szykanowani. Mediacji w konflikcie, który trwa już ponad osiem lat, podjęły się władze gminy Skaryszew.
Sołtyków i okoliczne miejscowości słynęły z kopalni piasku. Kiedy zakończono wydobycie, tereny miały być zrekultywowane, więc jak grzyby po deszczu zaczęły wyrastać domy. Jednak o spokoju nie ma tu mowy.
Najbardziej nam dokucza hałas, który jest generowany przez, przez firmę, która funkcjonuje obok nas, czyli betoniarnię. Jest to hałas związany z pracą kruszarek, czyli urządzeń, które kruszą ten, ten beton.
Do tego ciężarówki, jeżdżące mimo zakazu nocą, hałasują, brudzą i pylą. To pierwsze spotkanie mediacyjne. Za sprawą burmistrza miasta i gminy Skaryszew mieszkańcy spotkali się z przedstawicielami jednej z firm. Przedsiębiorcy przedstawili swój punkt widzenia.
Staramy się robić wszystko, żeby nasi sąsiedzi mieli porządek, ład, skład i, i, i dobre życie, ale nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć z racji tego, że nie jesteśmy jedynymi tam w okolicy.
Ale to nie przekonuje mieszkańców, którzy z powodu hałasu i pyłu skarżą się na dolegliwości zdrowotne. Zjednoczyli siły i powołali stowarzyszenie.
Doszliśmy do wniosku, że jeżeli powołamy stowarzyszenie, będzie to w sposób zalegalizowany, będzie mieć większą moc i siłę przebicia zarówno w gminie, jak i ewentualnie u przedsiębiorcy po to, żeby realizować nasze cele, czyli celem ma być spokój, cisza i możliwość normalnego funkcjonowania w czystym powietrzu.
Stowarzyszenie Przeciw Degradacji Środowiska skupia nie tylko mieszkańców Sołtykowa, ale też Trablic, Zenonowa, Huty Mazowszańskiej i Radomia. Z kolei przedsiębiorcy skarżą się na utrudnianie prowadzenia działalności. Firma zatrudniająca dwieście osób może zostać zamknięta.
Nasza firma jest bardzo szykanowana, mamy mnóstwo kontroli. Jest dużo na nas po prostu skarg. Skarg. Jesteśmy tym bardzo zmęczeni, ponieważ wszystko, co jest złe, dotyka naszej firmy w miejscowości Sołtyków.
Na tym terenie działa pięć firm. Wszystkie zostały zaproszone na kolejne spotkanie mediacyjne z mieszkańcami na początku nowego roku. Pierwszy przełom w konflikcie już jest.
Na wniosek mieszkańców poprosiliśmy W I O S o kontrolę decyzji dotyczącej hałasu. Jest wydana ponownie decyzja przez starostę radomskiego określająca hałas.
Samorząd wystąpi też do policji oraz Inspekcji Transportu Drogowego o sprawdzenie ciężarówek poruszających się na terenie. Funkcjonariusze skontrolują nie tylko ich stan, ale też czas pracy.